Cześć, witajcie na kanale Kolba T V. Dzisiaj przyjrzymy się jednemu z najbardziej rozpoznawalnych modeli Canika, a dokładnie Canik S F X Rival S. Zapraszam do oglądania. Jest to sprzęt, który zdobył uznanie strzelców sportowych dzięki świetnemu spustowi, rewelacyjnej ergonomii i rozwiązaniom, których nie spotkacie w innych pistoletach. Ale zanim przejdziemy do testów, przejdziemy sobie do całego naszego kuferka, co znajduje się w środku. Mamy bardzo dobrze wykonany kufer, w którym możemy przetrzymywać nasz pistolet. Oczywiście nie może zabraknąć instrukcji obsługi. I to, co widzimy jako pierwszy, czyli piękny pistolet. Do jego prezentacji i omówienia przejdziemy sobie w dalszym etapie. Na razie pozwolę sobie go schować do dedykowanej kabury, którą wyciągnąłem sobie przed nagraniem. I tak, w zestawie znajdują się dwa magazynki osiemnastonabojowe z dodatkowymi stopkami, które rozszerzają jego pojemność do dwudziestu sztuk. Otrzymujemy również małego Canika, który tak naprawdę jest kluczem. W zestawie, w magazynku otrzymujecie wymienne światłowody, możecie sobie zmienić jego kolor oraz całą masę bitów, dodatkowych śrubek. Zestaw ten pozwoli Wam na wykonanie wszystkich prac, które możecie zrobić przy pistolecie. Odkładamy i idziemy dalej. Mamy magwell, czyli tak zwany lejek. Jest on bardzo przydatny, kiedy strzelacie dynamicznie, kiedy strzelacie sportowo i chcecie mieć pewność, że zawsze magazynek wejdzie tak, jak powinien. I kolejną rzeczą, którą możecie znaleźć w opakowaniu, są to wymienne nakładki na chwyt w trzech różnych rozmiarach: S, M oraz L, tak aby dopasować je idealnie do Waszej dłoni. To, co warto jeszcze pokazać, że macie wszelkie wycięcia pod kolimator, jeżeli jest on założony na pistolecie, bądź też nie, i możecie sobie dopasować jeszcze do ewentualnego kompensatora. A więc Canik już przygotował wszystko tak, abyście Wy nie musieli tutaj pokazywać Waszych zdolności manualnych. Canik zrobił to laserowo i zrobił to bardzo dobrze. Przechodzimy do drugiej części. W tej dolnej części znajdziecie podstawowy zestaw do czyszczenia, czyli szczotkę oraz wycior do czyściwa flanelowego. Nie może zabraknąć jeszcze wybijaka, który ułatwia rozbiórkę oraz demontaż poszczególnych elementów w pistolecie. Mamy szybką ładowarkę, która potrafi umilić ładowanie waszego magazynka. Jest ona wykonana bardzo dobrze i sprawdza się Po prostu tak jak szybkoładowarka. I teraz mamy coś dla fanów optyki. Canik od razu ma fabryczny frez pod kolimator i w zestawie otrzymujecie aż nie jedną, nie dwie, a pięć różnych płytek montażowych, dzięki którym zamontujecie większość kolimatorów dostępnych na rynku, o ile nie wszystkie. Jeżeli chodzi o całą zawartość pudełka, jest to wszystko, co dostajecie w zestawie. O kaburze też Wam już powiedziałem, jest ona zewnętrzna, kabura bez problemu zmieści się na pas o szerokości pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu milimetrów. Czas zapakować wszystko i zaprezentować Wam Canika. A więc to, co wyróżnia już Canika na samym początku, to to, że kupując go dostajecie pełny zestaw kompleksowy, tak aby idealnie dopasować go do Waszych preferencji, tak aby strzelanie było po prostu przyjemne i celne. Czas przyjrzeć się bliżej, dlaczego akurat ten model jest tak bardzo popularny w świecie strzeleckim. Już na pierwszy rzut oka widzimy, że jest to model typowo skonstruowany do dynamicznego strzelania. Po pierwsze przez samą konstrukcję. Druga sprawa, waga. Pistolet waży prawie tysiąc dwieście gramów, co czyni go naprawdę ciężkim, natomiast sprawia to, że odrzut oraz podrzut jest praktycznie minimalny. A więc teraz możecie zobaczyć, jak ten pistolet sprawdza się przy bardzo szybkim oraz dynamicznym strzelaniu. Praktycznie zostaje w miejscu. Canik Rival S jest to pistolet pełnowymiarowy ze stalowym szkieletem. Długość lufy w tym pistolecie wynosi sto dwadzieścia siedem milimetrów z żywotnością pięćdziesięciu tysięcy strzał. W połączeniu ze świetnymi przyrządami celowniczymi, dodatkowo regulowaną szczerbinką, sprawia, że strzelanie jest bardzo szybkie oraz intuicyjne. To rozwiązanie szczególnie polubią strzelcy startujący w zawodach I P S C oraz I D P A. Jeżeli chodzi o ergonomię, Canik Rival S daje Wam sporą możliwość modyfikacji. Tak jak już wcześniej wspomniałem, dostajecie wymienne nakładki na chwyt. Chwyt jest naprawdę bardzo agresywny, ma on bardzo przyjemny stippling. Natomiast z przodu pod kabłąkiem znajduje się bardzo przyjemne, nie na tyle agresywne frezowanie, aby ten komfort strzelania był jednak zachowany. A więc w miejscu, gdzie potrzebujecie, chwyt jest naprawdę stabilny i bardzo dobrze się pistolet trzyma w dłoni, nawet przy spoconych dłoniach. A w miejscu, gdzie no nie chcemy, aby ten jednak pistolet nas mocno uwierał, frezowanie jest takie bardziej delikatne frezowanie, które zapewnia duży komfort oraz stabilność broni. Magwell w tym pistolecie montujemy na jedną śrubkę od dołu, nakładając go dodatkowo na rękojeść, przez co trzyma się on bardzo stabilnie i ułatwia cały proces wymiany magazynka. Teraz przejdziemy sobie do manipulatorów. Mamy tutaj obustronny zrzut zamka, zarówno z prawej, jak i lewej strony. Możemy sobie dodatkowo przełożyć zrzut magazynka na drugą stronę. Macie dodatkowe wymienne nakładki na właśnie ten przycisk, aby móc sobie go dopasować do Waszych preferencji. Całość wymienia się bardzo intuicyjnie, wystarczy wykręcić śrubę i wkręcić pasującą do akurat Waszego rozmiaru. Jeżeli przejdziemy sobie jeszcze z tyłu na zamek, mamy informację o tym, że nasza iglica jest napięta. Jeżeli pistolet jest przeładowany, z tyłu wyskoczy Wam informacja o tym, że iglica jest napięta i pistolet jest gotowy do oddania strzału. Dla fanów dodatkowych akcesoriów na dole posiadamy szynę Picatinny, na której możecie zamontować wybraną latarkę bądź też celownik laserowy. Możliwość rozszerzenia funkcjonalności pistoletu o dodatkowe akcesoria jest to niesamowity plus dla osób lubiących kustomizować swoje pistolety. Canik postanowił odchudzić zamek, stosując specjalne wcięcia w zamku, które nie wpływają w żaden sposób na, na jego celność. Jeżeli chodzi o przeładowanie, mamy bardzo agresywne nacięcia zarówno z przodu, jak i z tyłu pistoletu, przez co bardzo wygodnie i pewnie możemy go przeładować. A więc mamy już opisane wszystkie poszczególne elementy. Czas teraz przejść do tego, za co Canik w sumie, mianowicie o spust. Tak, aby nie oddać przypadkowego wystrzału, na przykład kiedy pistolet upadnie. I ma on przełamanie w kącie dziewięćdziesięciu stopni. Tak jak widzieliście, spust w tym pistolecie to prawdziwa gratka dla strzelców sportowych. A więc co? Idziemy sprawdzić, jak działa na ostrej. Już przy pierwszym chwycie czuć, że stalowy szkielet robi robotę. Broń jest stabilna, a ciężar równomiernie rozłożony, co powinno dobrze przełożyć się na kontrolę odrzutu. Waga blisko tysiąc dwieście gramów sprawia, że pistolet świetnie leży w dłoni i nie czuć żadnego przeważania do przodu czy do tyłu. Jest po prostu idealnie wyważony. Dobra, ładujemy pierwszy magazynek i sprawdzamy, jak broń zachowuje się podczas strzału. Celem jest skupienie i szybkie strzały. Zobaczymy, jak Canik radzi sobie w realnych warunkach. Od razu widać, że pistolet jest niesamowicie stabilny. Dodatkowa masa naprawdę robi robotę. Praktycznie nie czuć odrzutu. Praca spustu jest płynna, reset szybki, a światłowodowe przyrządy celownicze pomagają błyskawicznie zgrać muszkę i szczerbinkę. Teraz czas na coś bardziej dynamicznego. Podsumowując, Canik Rival-S jest to kawał porządnego pistoletu, który idealnie sprawdzi się dla strzelców sportowych. Świetna ergonomia, rewelacyjny spust oraz wszystkie akcesoria, które dostajecie przy zakupie tego pistoletu. Według mnie jest to jeden z lepszych wyborów dla strzelców szukających czegoś uniwersalnego do strzelania dynamicznego. A teraz wasza kolej. Napiszcie w komentarzu, jak podoba wam się ten pistolet, czy mieliście kiedykolwiek z nim styczność. Komentarze są wasze. Ja dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego materiału do końca i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!